Hejka, witam was z tej strony rowerowy. I co, lecimy z temacikiem, pozdrawiam was serdecznie. I co, a dzisiaj będziemy rozbierać takie rzeczy, gdzie będzie miedź, silniczek, kolejny, będzie aluminium, będzie też złomik. I co, przed tym wszystkim sobie zważymy, ile to by było wartne na tak zwanym złomowcu, skupu złomu. Dobra, kładziemy po kolei, to wszystko jest odzyskane z paczek i tym podobne, i tym podobne. 1 kg 540 gramów, policzmy po 70 groszy, to jest złoty, 1 złoty i 8 groszy, super. Zawsze 1 złoty i 8 groszy. Zobaczymy, ile z tego wyłuskamy złotówek. Zbieramy się za demontaż i lecimy z temacikiem. Jeszcze jakiś pojemniczek sobie teraz uszykować, tylko kurczę, jakiś dalsze pojemniczki. O, chociaż na razie taki. Już kalenduję do tego. O.
Tak to tu popodważać, zobaczymy jak to. Tylko uważać, żeby się te ostre elementy nie wbiły czasem w palec albo w rękę. To nie ma żartów, to takie wszystko nieporządne. Będzie złomik. Fajnie się Oj, spadło. Jak zwykle. <coughs> Ale to nic. Zawsze to jest nieuniknione, że to będzie. Wszystko będzie tak elegancko jak na oryginalnych gdzieś tam filmach uznanych youtuberów. Tam za montażem filmu stoi dużo monterów, ludzi, którzy to montują. To nic. Plasticzki do plasticzków. O, jaka ładna rudziutka oścież. O, złomik. O. A jeszcze dzisiaj obdzwoniłem kilka serwisów. Jeszcze 3 serwisy w pobliżu, tam w dalszym ode mnie, ale się przeliczyłem, bo oni robią, każdy robi powyżej 120, 125 takie motory. Nie podejmują się skuterów, więc, a tam pisało na tym jednym ogłoszenie, że naprawa wszystkich skuterów, nie? Więc zadzwoniłem, a to pan, nie, nie, on nie robi. Wtedy do niego grzecznie mówię, ale tam jest napisane w ogłoszeniu było, że pan robi wszystkie modele skuterów, pisało skuterów, a pan robi tylko powyżej 125 zwyż. Mówię, no widzicie, tak to jest czasem. I chyba <laughs> będzie tak, że będzie chyba, nie wiem, lipa. Kurczę, tak się zastanawiam, mówię, Że po prostu to uważam, bo to są takie opinki. I mówię właśnie. I już teraz jestem naprawdę, jak to powiedzieć, żeby nie być w czarnej pupie, albo może widzicie takie opinki. No, ale to nic. To się wszystko rozsypało, <laughs> ale to nic. Tutaj się weźmie magnesem, powyciąga. Wszystko jest. Dobra. I mówię, nie wiem. No i właśnie znalazłem znowu gaźnik. Taki do mojego. Tylko po prostu teraz z tańszego. Ale nowy, nowiutki. I kurczę, nie wiem sam, czy inwestować w ogóle w ten gaźnik, bo się okaże, że będzie jeszcze coś innego, a ja wydam 200 chyba 60 zł. Teraz znalazłem gaźnik. Ja pierdolę. I znalazłem gaźnik za 260 nowy. Zauważę na ostre takie różności. A zawsze miedziuszka. I tylko teraz tak, iskra właśnie była, jest. Wszystko, tylko po prostu czytałem właśnie na tych forach, na takiej stronie właśnie byłem na YouTubie, że też to tam są te wszystkie, ale on jest elektroniczny.
Więc może tam być i to jakiś komputerek tam podaje jeszcze ten na to zwykły gaźnik nie może być. Można tam obejść, ale to gościu się wypowiadał, taki mechanik właśnie, że to by trzeba było wszystko obejść. I mówi, nieraz jest nie warta gra świecki, żeby przerabiać na gaźnik, bo to jest jakiś Eurotech, jak ktoś tam ten, jakieś tam spalanie, nie wiem, bzdury takie, wiecie, o co chodzi. I może jak to jest Euro 4, Euro coś tam, wiecie, o co chodzi. Ktoś tam, co się zna na tych, ja tam nie czaję tego. To jest jakieś tam, i on przez to ma te automatyczne wszystko tam, komputerek jakiś tam, gdzieś tam płytka, coś podaje do niego tam jakiś tam ten i on wtedy sobie podaje prąd, podaje paliwa, jak ma spalać. On taki tutaj jak, wiecie, o co chodzi. On se zaś sam dawkuje, czy coś tam, tak słyszałem, tak czy właśnie ten gość, co tam na YouTubie właśnie to robił, on rozkręcał, tylko pokazywał, jak on tam jest i tłumaczył właśnie, do czego te zawory, tam te automatyczne, to wszystko. Nie wiem, on, jeżeli bym musiał kupić, to musiałbym sobie jakiś towar swój sprzedać. Widzicie takie kurcze, te opinki od tego właśnie. Trzeba uważać na te opinki. Bo to tak jeszcze, kurczę, i jest. Myślałem, że gdzieś się dodzwonię do, żeby to chociaż tak zawieźć, wiecie. Jednak fachowiec jakiś tam by mi powiedział, nie wiem, coś wstępnie. Już jak ktoś się zna, ma jakiś tam serwis pojazdów, skuterów, to no, będziesz miał skuterów zaraz. A tu gorzej niż z samochodem. Chińczyków narobią, to zaś jest problem, bo jak nowy to jeździ, prawda? A jak się zacznie psuć wszystko, to wiecie, o co chodzi. To zaś ani serwisu, ani takiego serwisu, który zapłacisz, ale wiesz, że ci zrobią. A są takie serwisy, znalazłem też, którzy gościu nawet brał w mojej okolicy I ponoć po ileś tam tygodni trzymał, zaś stwierdził, że się nie da go naprawić, czy coś. I jeszcze za to, że ten człowiek chciał ten motor odebrać, ten pojazd, ten skuter na przykład, to jeszcze faktycznie niezrobiony był. A się okazało, że on jeszcze pieniądze, faktury wystawiał normalnie, że ten motor tam był, ale wiecie, o co chodzi, nie jest naprawiony w ogóle. <laughs> No. Tam dostałem też namiary, ale właśnie się okazało, że było dużo jest właśnie negatywnych, że trzyma. Dalej się dowiedziałem, tam znajomy też taki dalszy też tam zawołał ten i się też okazało, że przetrzymywał i jeszcze przetrzymywał, a się okazało, że guzik zrobił, a jeszcze on pojechał po niego, to jeszcze od niego kasę wziął. A zaś jeszcze taki, też się dowiedziałem, że zrobił znajomemu tam tutaj niedaleko mnie też właśnie zrobił, ten gościu właśnie zrobił wymianę wszystkich olejów niby, wszystko i się okazało, że zrobił kapitalny remont i wziął więcej, co by ten znajomy mógł kupić nowy silnik do niego. Za 1000 chyba 200 nowy silnik możesz wstawić już, taki sam, nowiutki, tylko aby przekładasz i czekajcie, nie wiem czy to wygląda jak miedź, a jest metalowa. Metalowa, dobra. I on go skroił całe wszystko, chyba dwa coś wziął. <laughs> 2000 ze wszystkim. A on mógłby kupić silnik i dać to do, wiecie o co chodzi, do przełożenia, bo możesz. A on ponad 2000. Więc nie wiem, co dalej z tym zrobić. Nie wiem, co z tym skuterem zrobić. Naprawdę przykro by go było zostawić, żeby on... Bo i tak za chwilę opłaty idą już za, tak jak mówiłem, opłaty. Wiecie, o co chodzi. Opłaty aluminium.
Się okazało, tylko że on po prostu odpala. Tylko po prostu, kurczę, zaryzykowałbym jakoś tę kasę bym sobie gdzieś tam wydał, te 260 zł. Bo wiecie, o co chodzi. Nie wiem, co mam robić. Nie mam się jak poradzić po prostu. Bo szkoda, żeby ten skuter, ale nie chciałbym go po prostu, wiecie, też spisywać na jakieś, wiecie, straty. Bo wiem, co jeżeli do tego momentu jeździł wszystko, tak? Więc po co, a wystawiać go jako uszkodzony, szkoda. Więc nie wiem, co mam zrobić. Chciałbym jakiś rezerwę swojego towaru. Nie wiem, moi drodzy. Oj, plastik. Do plastik do miedzi nie. Miedzi do odpadów. A tu tylko dobre towary idą. <laughs> O, będzie takiego mosiądzu trochę żółtego, złomiku. O, zawsze coś. Oj, ten filmik będzie dzisiaj długi, ale to nic tam. Gdzie ktoś chciał, to oglądnie. <laughs> Spokojnie. O, widzicie, to się tak... Też można przeciąć jakoś inaczej, każdy po swojemu robi, nie? A ja lubię tak czasem. Ja tam różnie robię. O, ciach. Najgorzej jak się tam gdzieś źle te, to coś ciągnie się. Ale nie wiem, jak to mam zrobić. <laughs> Zainwestowałem, kurczę, to, no to jest 260 zł, to nie jest, wiecie, o co chodzi, to nie jest mało pieniędzy, tak? Się kurde ciągnie.
Ale już widzimy światełko w tunelu. Czyli już chyba dobiegamy do końca z miedziuszką. Nie wiem. Może mi doradźcie, kto tam jest taki dobrze. Sorki, że ruszam tą kamerką, ale czasem tak bywa. Ale to nic, specjalnie to nie robię. Nie wiem, czy to się będzie opłacało, bo ja naprawdę nie chciałbym tego po prostu, bo mi było po prostu szkoda. Zawsze jest skuter, tak? Nie wiem. Nie wiem, jak mam to. Dobra. Teraz to podważyć tu. Coś tam wylazło. Zawsze. Zawsze coś tam wychodzi. O.